Bardzo proszę, panie prezydencie.
Ja, ja tylko jedno zdanie panu radnemu Szpytce chciałbym powiedzieć, że warunkiem zbudowania przede wszystkim parkingów wielopoziomowych to jest wprowadzenie strefy płatnego parkowania. Żaden inwestor, który ma budować i wydawać miliony, budować parkingi wielopoziomowe, niezgodnie podejmie takiej decyzji, jeżeli wokół tego parkingu będą miejsca bezpłatne do parkowania. Bo nikt mu nie wjedzie do tego parkingu wielopoziomowego, będzie szukał miejsca, gdzie nie zapłaci złotówki. I na tym tylko problem polega. To mówię nie na zasadzie teoretycznych rozważań, na, na, na podstawie rozmów, które prowadzę z wieloma inwestorami, którzy chcieliby te parkingi w Świnoujściu budować. Żaden inwestor, który ma budować i wydawać miliony, budować parkingi wielopoziomowe, niezgodnie podejmie takiej decyzji, jeżeli wokół tego parkingu będą miejsca bezpłatne do parkowania. Bo nikt mu nie wjedzie do tego parkingu wielopoziomowego, będzie szukał miejsca, gdzie nie zapłaci złotówki. I na tym tylko problem polega. To mówię nie na zasadzie teoretycznych rozważań, na, na, na podstawie rozmów, które prowadzę z wieloma inwestorami, którzy chcieliby te parkingi w Świnoujściu budować. Żaden inwestor, który ma budować i wydawać miliony, budować parkingi wielopoziomowe, niezgodnie podejmie takiej decyzji, jeżeli wokół tego parkingu będą miejsca bezpłatne do parkowania. Bo nikt mu nie wjedzie do tego parkingu wielopoziomowego, będzie szukał miejsca, gdzie nie zapłaci złotówki. I na tym tylko problem polega. To mówię nie na zasadzie teoretycznych rozważań, na, na, na podstawie rozmów, które prowadzę z wieloma inwestorami, którzy chcieliby te parkingi w Świnoujściu budować. Na, na, na podstawie rozmów, które prowadzę z wieloma inwestorami, którzy chcieliby te parkingi w Świnoujściu budować. Na, na, na podstawie rozmów, które prowadzę z wieloma inwestorami, którzy chcieliby te parkingi w Świnoujściu budować. Nie podejmie takiej decyzji, jeżeli wokół tego parkingu będą miejsca bezpłatne do parkowania. Bo nikt mu nie wjedzie do tego parkingu wielopoziomowego, bo nikt mu nie wjedzie do tego parkingu wielopoziomowego, bo nikt mu nie wjedzie do tego parkingu wielopoziomowego, bo nikt mu nie wjedzie do tego parkingu wielopoziomowego, bo nikt mu nie wjedzie do tego parkingu wielopoziomowego.